Idziemy do przycmentarnego muzeum w Czechach sprawdzić trasę na jutro, a przy okazji poszukać trochę jedzenia dla naszych gości, którzy przyjeżdżają jutro na spotkanie z Dżemesiem. Sprawdzimy, czy to jest taka czeska odpowiedź na cmentarz w Sapancie, czy coś zupełnie innego. No w każdym razie ścieżka przed nami.
Na czeską stronę.
Tak, teraz na czeską stronę. A przy okazji, jak się znajdą jeszcze jakieś grzyby, to będą na tartę, czyli to jedzenie dla gości. Gruszki mamy, orzechy też. Czas poszukać grzybów. No chyba, żeby się jeszcze jakaś kania trafiła, co jest mało prawdopodobne, ale gdyby się trafiła, to będą mieć kotlety grzybowe. Wszystkim jest gorąco, zaczynamy się rozbierać.
Tak, bo cały czas mamy pod górę, a jednak człowiek najpierw się ubierze, bo wydaje mu się, że zimno, a później w górach trzeba zdejmować. No to każdy ma inną kondycję.
A potem jak się siądzie na jakąś kanapkę i napić się herbaty, to trzeba się ubierać. Czyli generalnie stara zasada, na cebulkę, na cebulkę. No i tu się kończy nasz szlak, więc idziemy przez Zieloną do Czech. Choć mapa skłonna jest twierdzić, że jest tu jakaś ścieżka leśna, ale ewidentnie jej nie ma. Marta ze swoim grzybiarskim wzrokiem dostrzegła już słupek graniczny. Godziny idziemy pod górę. Dochodzimy do polsko-czeskiej granicy. Polska, Czechy.
I jesteśmy u Czechów.
A tutaj ktoś mieszka. Najwyraźniej jest tu wieś. Jeśli ktoś tu mieszka, zaraz zobaczymy, czy mieszka, czy nie w tym domu, to zobaczcie, jaki ma widok. Nie wiem, czy to będzie widać na powiększeniu, ale tam na płaskim jest zbiornik wodny do kąpieli. No wspaniale, góry i woda w jednym. Marta byłaby zachwycona.
To prawda daleko jak dla mnie, ale żeby tak od razu z buta sobie przejść i się wykąpać, ale jest, a to jest fajna perspektywa.
No i tak. Jesteśmy tu. Stoi TSD. I idziemy do Zálesí. I to jest to muzeum. Tu szwedzkie szańce, byliśmy tam. Czekamy, bo znaleźliśmy dom w trakcie remontu. Stary. No i Marta oczywiście nie mogła się powstrzymać. I poszła tam do chłopaków, do budowlańców. Pewnie teraz zwiedza. A my siedzimy na trawce i czekamy. Zawodowe zboczenie architekta wnętrz. Czekasz, Boni, na Martę? Czekasz, nie? No wiesz, że musi zobaczyć, jak budują, nie? Znowu stoimy, a Marta zwiedza.
Ale malutka chatka, co? Z własną wieżą.
Klasyka. Dlatego nasze dwugodzinne traski zwykle zajmują 3. No teraz mamy akurat 4-godzinną traskę, więc zajmie nam 5. A my z Boni klasycznie czekamy.
No urocza ta wioseczka. No, bogactwa tutaj nie ma. Po prostu domki, trochę domków turystycznych, malutkie gospodarstwa, ale jest przesympatycznie.
Tak, jest sympatycznie, czyściutko, zadbane.
Jednak nasza droga pod górę się jeszcze nie skończyła, do muzeum się wchodzi po schodach.
Całą wieś teraz
Tak, robi się coraz ciekawiej. Przy okazji zrobiliśmy rabano na całą wieś.
Huśtawka.
Tak, huśtawka.
Nie szubienica.
<laughs> Chociaż jak ktoś ma ochotę, to może się powiesić nawet i na huśtawce.
Ławeczka.
Ciekawe, czy otwarte to muzeum, czy nie. Zobaczymy. Samoobsługowe. Ja proponuję zacząć od wnętrza. Włazisz. I takie to muzeum przy cmentarnej kapliczce dawnej. Ale można się wpisać, co też uczynimy. Można pieczątkę sobie odstrzelić. Można wziąć informację. Koło tego budynku Gasthaus Alberg Korzer in Waldeck. Przechodziliśmy, na sprzedaż jest. Żywąc we Waldeku a szkola, czyli miejscowość się Waldek nazywała wcześniej.
Nie wiem dlaczego, ale chyba tu się jakoś to przypina. Taka jest to zabawa.
No pewnie tak. Potem sobie przetłumaczymy, o co z tym chodzi. No. A w takim stanie lokalna społeczność zastała tenże oto obiekt i postanowili zrobić z tego we własnym zakresie kaplica Świętego Urbana. Takie właśnie małe miejsce z organami, z piszczałkami od organów i z artefaktami.
Książeczka o czymś opowiadająca. Tradycja jesenińskiej pucharnicy.
U nas mało jest poniemieckich cmentarzy, na poniemieckich terenach, no chociażby w okolicach Lądka. Ja przynajmniej na razie nie dotarłem. No są te resztki w opuszczonych wsiach, to wiadomo, ale z tych zamieszkałych za bardzo nie ma. No gdzieniegdzie, między innymi dzięki księdzu Kruszynie się zachowało, natomiast generalnie zniknęliśmy tą tradycję wcześniejszą, no bo Niemcy. No ale co taki ktoś, kto urodził się w 36 i zmarł w 37, co on nam zrobił? A gdzieś jego rodzina istnieje na zachodzie. Więc po co to? Może tu w mniejszych miejscowościach po polskiej stronie może jednak są częściowo zachowane albo w całości. Natomiast we Wrocławiu nie mamy przecież w mieście. Nie ma ani jednego. Pod Wrocławiem jest wojenny jeden. Ale generalnie w tych miejscach, gdzie Breslauerzy, wcześniejsi mieszkańcy mieli cmentarze, my mamy teraz osiedla bądź parki. Przyjemne, ale no cóż. A tu przyjedzie ktoś, odnowi stary pomnik, bo widać, że na betonowym fundamencie położy nową płytę i wraca do siebie, do Niemiec. I co takomu przeszkadza? A on ma spokój duszy. My też byliśmy niedawno na Wileńszczyźnie odnowić swoje cmentarze. Taka sama sytuacja, nie? Generalnie rodzina Bossa to króluje na cmentarzu. A to być może jakaś rodzina Gottwaldów z Gottwaldówki w Kątach Bystrzyckich. Albo też szalenie popularne nazwisko, drugie po Bose. Konsumpcja.